W Polsce codziennie ponad sto osób po sześćdziesiątym roku życia doznaje udaru mózgu. To nie jest kwestia przypadku, genów czy zwykłej starości. Coraz więcej specjalistów zauważa, że źródło problemu może kryć się tam, gdzie nikt się go nie spodziewa. W popularnych suplementach, witaminach, które kupujesz z myślą o zdrowiu, które polecają znajomi, farmaceuci i reklamy, które mają wspierać serce, mózg i naczynia krwionośne, ale badania pokazują coś zupełnie innego. Jedna z najczęściej przyjmowanych witamin przez osoby starsze, obecna niemal w każdej kapsułce pod nazwą multiwitamina, może przyczyniać się do powstawania udaru, jeśli jest zażywana w nadmiarze lub w nieodpowiedni sposób. Ryzyko wzrasta nawet o kilkadziesiąt procent. Problem w tym, że nikt cię przed tym nie ostrzegł. Ani ulotka, ani lekarz, ani etykieta na opakowaniu, a skutki mogą pojawić się szybciej niż myślisz. W ciągu kilku godzin może dojść do zmian w krążeniu krwi, wzrostu poziomu homocysteiny i mikrouszkodzeń w naczyniach mózgowych. Jeśli więc masz zawroty głowy, problemy z pamięcią, zmęczenie, zamazane widzenie, to nie musi być naturalna część starzenia. To mogą być sygnały ostrzegawcze, że twój mózg zaczyna mieć problem z dopływem tlenu. W tym filmie dowiesz się, które pięć witamin może niepostrzeżenie zwiększać ryzyko udaru. Pokażę Ci konkretne składniki, których warto unikać oraz podpowiem, co naprawdę wspiera zdrowie mózgu po sześćdziesiątym. Zanim zaczniemy, napisz mi w komentarzu pod tym filmem, skąd mnie słuchasz. Chętnie lepiej poznam swoich widzów. Kliknij też łapkę w górę pod filmem oraz zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. A teraz przechodzimy do konkretów. Numer je suplementy z retinolem, czyli witamina A, palmitynian retinolu i oktan retinolu. Te dwa składniki to bomba z opóźnionym zapłonem. Znajdziesz je w wielu popularnych suplementach dla seniorów, często reklamowanych jako na oczy albo dla skóry. Problem. W tej formie witamina A magazynuje się w wątrobie, a jej nadmiar dostaje się do krwi i stopniowo uszkadza naczynia krwionośne w mózgu. Efekt. Zwężenie mikrokrążenia, podwyższone ciśnienie śródczaszkowe, zaburzenia neurologiczne, a nawet udar. Badanie opublikowane w Neuroscience Letters wykazało, że nadmiar witaminy A może prowadzić do śmierci komórek nerwowych w mózgu. Badacze zaobserwowali, że duże dawki retinolu nasilają stres oksydacyjny i zaburzają pracę mitochondriów, a to bezpośrednio prowadzi do neurodegeneracji.
Inne badanie opublikowane w Archives of Neurology udowodniło, że wysoki poziom retinoidów we krwi może wiązać się z gorszym funkcjonowaniem poznawczym u osób starszych, szczególnie w zakresie pamięci krótkotrwałej i koncentracji. Nadmiar tej witaminy zaburza równowagę płynów w mózgu, co prowadzi do obrzęków i problemów z transmisją sygnałów nerwowych. I nie mówimy tu o ogromnych dawkach. Wystarczy, że codziennie przez miesiąc łykasz multiwitaminę zawierającą retinol i popijasz to tranem, a na kolację dojadasz wątróbkę. Seniorzy mają słabszą wątrobę, a z wiekiem organizm coraz gorzej radzi sobie z wydalaniem nadmiaru. To nie działa jak z witaminą C, że nadmiar po prostu wysikasz. Retinol się kumuluje nie tylko w wątrobie, ale też w układzie nerwowym, gdzie zaczyna dosłownie zatruwać neurony. Beta-karoten z kolei nie stanowi tego zagrożenia. Organizm sam decyduje, ile przekształci w witaminę A, a resztę bezpiecznie usuwa. Dlatego jeśli nie masz medycznie potwierdzonego niedoboru lub konkretnych zaleceń od swojego lekarza, to trzymaj się z daleka od suplementów z retinolem. Patrz w skład. Jeśli widzisz palmitynian retinolu albo okstan retinolu, odstaw bez dyskusji. Zamiast tego jedz produkty bogate w beta-karoten, marchew, szpinak, dynię, bataty. A jeśli suplementujesz się z myślą o oczach, wybieraj preparaty z luteiną, zeaksantyną i naturalnym beta-karotenem. To nie są drobnostki. To decyzje, które mogą zaważyć na Twoim zdrowiu neurologicznym. Nadmiar witaminy A to nie bajka z internetu. To realne ryzyko uszkodzenia mózgu, a w skrajnych przypadkach udaru, który kończy się trwałym kalectwem albo gorzej. Numer druga. Witamina B sześć. Na pierwszy rzut oka wygląda jak klasyczny sprzymierzeniec zdrowia. Polecana na sprawny mózg, dobrą przemianę materii i silny układ nerwowy. Znajdziesz ją niemal wszędzie, od kolorowych napojów energetycznych po popularne multiwitaminy. I właśnie w tym tkwi pułapka, bo jeśli należysz do osób starszych, to musisz wiedzieć jedno. Zbyt wysoka dawka witaminy B sześć może zamiast wspierać, zacząć powoli uszkadzać twój układ nerwowy. Cicho, podstępnie, bez żadnych ostrzeżeń. I nawet nie zauważysz, kiedy zacznie się problem z równowagą, drętwienie stóp albo mrowienie w dłoniach. Właśnie tak objawia się neuropatia, czyli jedno z pierwszych ostrzeżeń, że w nerwach dzieje się coś złego. W małych ilościach tak. Witamina B sześć jest potrzebna. Bierze udział w tworzeniu neuroprzekaźników i rozkładaniu białek. Ale jeżeli codziennie przekraczasz sto miligramów, szczególnie w postaci syntetycznej, zaczyna działać jak trucizna dla układu nerwowego. A osoby starsze są szczególnie wrażliwe, ponieważ z wiekiem organizm coraz wolniej radzi sobie z wydalaniem tego, czego ma za dużo.
Wyniki badania opublikowanego w Neurotoxicology wykazały, że osoby przyjmujące witaminę B sześć powyżej zalecanych norm, szczególnie długoterminowo, znacznie częściej doświadczały zaburzeń czucia, osłabienia kończyn i trudności z utrzymaniem równowagi. Klasyczne objawy przewlekłego uszkodzenia nerwów. To nie efekt uboczny, to bezpośredni skutek neurotoksycznego działania nadmiaru B sześć. Ale to dopiero początek. W innym badaniu, tym razem opublikowanym w Journal of the American Heart Association, udowodniono, że nadmiar tej witaminy, zwłaszcza w połączeniu z innymi z grupy B, może doprowadzić do podwyższenia poziomu homocysteiny. A homocysteina to nie byle jaki wskaźnik. To czynnik bezpośrednio odpowiedzialny za mikrouszkodzenia w naczyniach krwionośnych mózgu, które prowadzą do stanu zapalnego i zwiększają ryzyko udaru niedokrwiennego. Co gorsza, możesz nawet nie wiedzieć, że twoje stężenie homocysteiny jest za wysokie. Objawy często są mylone ze starzeniem się. Nagłe zawroty głowy przy wstawaniu, uczucie drżenia w nogach, gubienie równowagi. Ale to nie wiek. To biochemiczne ostrzeżenie, że naczynia krwionośne w mózgu tracą elastyczność i zaczynają się zwężać. I teraz najważniejsze, to nie dzieje się tylko wtedy, gdy świadomie bierzesz duże dawki witaminy B sześć. W wielu przypadkach winny jest efekt sumowania. Jeden suplement zawiera pięćdziesiąt miligramów, drugi osiemdziesiąt. Napój energetyczny dorzuca kolejne trzydzieści, a do tego płatki wzbogacone w witaminy na śniadanie. W efekcie nieświadomie przyjmujesz dwieście, a nawet trzysta miligramów dziennie, co stanowi trzykrotność górnego, bezpiecznego limitu. Co możesz zrobić, by się ochronić? Przede wszystkim przejrzyj dokładnie wszystkie produkty, które spożywasz regularnie. Zwróć uwagę na etykiety i policz, ile witaminy B sześć dostarczasz dziennie. Jeśli wynik przekracza sto miligramów, to już sygnał alarmowy. Następny krok. Poproś lekarza o badanie poziomu homocysteiny. To prosty test, a może dać Ci odpowiedź, czy układ naczyniowy jest pod ostrzałem. Jeśli wynik będzie niepokojący, zacznij działać od razu. Ogranicz suplementację B sześć, a jednocześnie zwiększ spożycie kwasu foliowego i witaminy B dwanaście z naturalnych produktów, szczególnie jajek, zielonych warzyw i pełnoziarnistych zbóż. Unikaj też preparatów o przedłużonym uwalnianiu. Ich problem polega na tym, że organizm nie wie, kiedy przestać je wchłaniać, a ty nie masz żadnych objawów, dopóki szkody nie będą już trudne do odwrócenia. Pamiętaj, chodzi o twój mózg, twoją sprawność i twoje bezpieczeństwo. A czasem wystarczy naprawdę niewielka korekta w codziennych nawykach, by uchronić się przed konsekwencjami, które zmieniają całe życie.
Numer trzeci. Syntetyczna witamina E, czyli alfa-oferol. Dla wielu osób starszych to właśnie witamina E uchodzi za pewniaka. Środek, który ma chronić przed miażdżycą, poprawiać pamięć, spowalniać procesy starzenia i ogólnie wspierać kondycję organizmu. Ale to, czego nie widać na pierwszy rzut oka, to fakt, że większość preparatów dostępnych bez recepty zawiera tanią, chemicznie wytwarzaną wersję tej witaminy, która może zamiast pomagać szkodzić. Zamiast pełnego zestawu naturalnych tokoferoli i tokotrienoli, które działają wspólnie i są dobrze przyswajane, producenci często sięgają po jedną syntetyczną cząsteczkę, tak zwany D L-alfa-toferol, czyli laboratoryjny zamiennik naturalnej witaminy E. Ten składnik nie tylko nie działa tak skutecznie, ale wybiera inne potrzebne formy witaminy z organizmu. Zaczyna się od niewinnego zaburzenia proporcji, a kończy na większym ryzyku krwawień, szczególnie w obrębie mózgu. W badaniu A T B C, które objęło niemal trzydzieści tysięcy mężczyzn, okazało się, że długotrwałe przyjmowanie syntetycznej witaminy E zwiększało ryzyko krwotoku śródmózgowego aż o dwadzieścia dwa procent. Krwotok taki jest wyjątkowo niebezpieczny. Pojawia się nagle, często bez ostrzeżenia i może prowadzić do trwałego paraliżu lub śmierci. To jednak nie koniec. Inna analiza opublikowana w czasopiśmie JAMA, że osoby starsze, które przyjmują leki przeciwzakrzepowe, jak aspiryna czy warfaryna, i jednocześnie suplementują syntetyczną witaminę E, są narażone na dramatycznie wyższe ryzyko groźnych krwotoków. To jak dolewanie oliwy do ognia. Krew staje się zbyt rzadka, a osłabione naczynia nie wytrzymują ciśnienia. Sztuczna witamina E nie daje żadnych ostrzeżeń. Nie boli, nie piecze, nie ostrzega. Działa powoli, codziennie rozrzedzając krew, aż dochodzi do wewnętrznego wylewu, który często wykrywany jest zbyt późno. Wiele osób nawet nie zdaje sobie sprawy, że łykając codziennie preparat multiwitaminowy, dostarcza organizmowi ten syntetyczny składnik. Jak to rozpoznać? Jeśli na etykiecie widzisz nazwę D L-alfa, to ferol. Masz do czynienia z wersją chemiczną. Naturalna forma to D-alfa-tokoferol i tylko ta powinna być brana pod uwagę, jeśli lekarz rzeczywiście zalecił suplementację. Bezpieczna dawka dzienna nie powinna przekraczać stu pięćdziesięciu jednostek. Wszystko powyżej tej granicy, zwłaszcza przy jednoczesnym stosowaniu leków przeciwzakrzepowych, to igranie z losem.
Zamiast ryzykować, postaw na naturalne źródła witaminy E. Jedz orzechy, pestki słonecznika, szpinak i awokado. W tych produktach witamina E występuje w towarzystwie innych składników, które wspólnie wspierają jej działanie i nie wprowadzają chaosu w organizmie. Podsumowując, nie każda witamina E działa tak samo. Syntetyczna może być jak mina podłożona pod zdrowie mózgu. Działa długo w ukryciu, aż pewnego dnia wybucha. Jeśli bierzesz multiwitaminy, sprawdź etykietę. Jeśli przyjmujesz leki rozrzedzające krew, koniecznie skonsultuj się z lekarzem. Nie warto ryzykować krwotoku z powodu nieświadomości. Numer cztery. Miłorząb dwuklapowy. Ginkgo biloba. Na pierwszy rzut oka wszystko wydaje się w porządku. W końcu to roślina, coś naturalnego, reklamowana jako sposób na poprawę pamięci, koncentracji i spowolnienie procesów starzenia. Od lat pojawia się w tysiąc reklamach jako ratunek dla osób starszych, które zauważają, że coś zaczyna szwankować w ich głowie. Ale prawda jest znacznie bardziej skomplikowana niż sugerują kolorowe opakowania. Gdy ginkgo stosowany jest nieostrożnie, zwłaszcza w dużych ilościach lub w formie niskiej jakości suplementów, może działać jak cichy sabotażysta. Zamiast wspierać zdrowie mózgu, zwiększa ryzyko krwotoku i to w najgorszym możliwym miejscu, wewnątrz czaszki. Dlaczego tak się dzieje? Wyciągi z miłorzębu zawierają związki, które wpływają na krzepliwość krwi, głównie ginkolidy i bilobalidy. Działają one podobnie jak leki rozrzedzające krew, co w teorii może poprawiać ukrwienie mózgu. Ale jeśli twój układ krążenia nie jest już w najlepszym stanie, a do tego zażywasz leki obniżające ciśnienie lub przeciwzakrzepowe, efekt może być odwrotny. Nie poprawa, lecz niebezpieczne krwawienie. Organizm osoby starszej nie radzi sobie już tak dobrze z utrzymywaniem stabilności naczyń. Ściany żył i tętnic są cieńsze, bardziej podatne na pęknięcia, a obecność miażdżycy dodatkowo je osłabia. I właśnie wtedy taki naturalny środek jak miłorząb może stać się detonatorem. Badanie opublikowane w Frontiers in Pharmacology wykazało, że osoby po sześćdziesiątym, które łączyły suplementy z ginkgo z lekami przeciwzakrzepowymi, miały znacznie większe ryzyko wystąpienia krwotoku wewnątrzczaszkowego, w niektórych przypadkach nawet o kilkadziesiąt procent wyższe. A przecież mówimy tu o codziennie stosowanym ziole. Nie chodzi tylko o samo ginkgo, ale o to, że w wielu preparatach jego skład jest nieprzewidywalny. Niekontrolowana jakość, brak standaryzacji, dodatek syntetycznych wzmacniaczy. Wszystko to sprawia, że nigdy do końca nie wiesz, co przyjmujesz. A to, co działało u kogoś innego, u ciebie może wywołać katastrofę.
W realnym świecie skutki uboczne nie są subtelne. Zawroty głowy, zamazane widzenie, dezorientacja czy uczucie, jakby ziemia pod stopami nagle się przesunęła. To nie są efekty uboczne, które można zignorować. To mogą być pierwsze oznaki wylewu, a krwotok w mózgu, gdy już się zacznie, nie daje drugiej szansy. Dlatego jeśli stosujesz miłorząb albo masz go w swoim suplemencie, zrób teraz jedną prostą rzecz. Spójrz na etykietę. Jeśli nie podano tam dokładnych proporcji składników aktywnych, takich jak flawonoglikozydy i laktony terpenowe, najlepiej odłóż to na bok. A jeśli dodatkowo bierzesz leki na ciśnienie rozrzedzające krew albo nawet tylko aspirynę, skonsultuj się z lekarzem natychmiast. Istnieją bezpieczniejsze i sprawdzone sposoby wspierania pamięci, takie, które nie ryzykują pęknięcia naczyń w twojej głowie. Niskie dawki omega trzy, cytolina czy ekstrakt z bakopy to składniki, które mają dobre udokumentowanie i działają inaczej, bez rozrzedzania krwi. Wbrew reklamom nie chodzi o to, by na siłę pobudzać krążenie. Kluczem do zdrowego mózgu jest dotlenienie, spokojny, głęboki sen, aktywność fizyczna i dieta, która zwiększa poziom tlenku azotu we krwi. I tu pojawiają się cisi bohaterowie, rukola, buraki, zioła poprawiające oddychanie. To one mogą wspierać Twoją pamięć bez ukrytego ryzyka, jakie niesie za sobą źle dobrany naturalny suplement. Numer piąte. Zastrzyki z witaminy B dwanaście. Na pierwszy rzut oka może to wydawać się absurdalne. Przecież witamina B dwanaście uchodzi za prawdziwe złoto dla mózgu. Coś, bez czego neurony tracą swoją siłę, a pamięć zaczyna szwankować. W szczególności osobom starszym zaleca się jej suplementację, zwłaszcza jeśli ich organizm nie produkuje jej w wystarczających ilościach. Ale właśnie tu zaczyna się ta mniej znana, mroczna strona medalu, bo forma, która najczęściej trafia do strzykawek w klinikach, czyli cyjanokobalamina, może nieść ze sobą ukryte zagrożenia, o których rzadko mówi się głośno. Choć z pozoru ma pomagać, może jednocześnie powodować zagęszczenie krwi i zaburzenia krążenia, a nawet zwiększać poziom homocysteiny, substancji, która przy nadmiernej ilości działa na naczynia krwionośne jak rdza na metal. Co gorsza, ta forma B dwanaście pozostawia po sobie toksyczny ślad. Niewielkie ilości pochodnych cyjanku, które w teorii organizm powinien bez problemu usunąć, ale to tylko teoria. W praktyce, zwłaszcza u osób w starszym wieku, gdzie wątroba i nerki nie pracują już tak sprawnie jak dawniej, te toksyczne resztki mogą się stopniowo odkładać. To tak, jakbyś codziennie wlewał do układu krwionośnego niewidzialną kroplę trucizny.
I choć początkowo niczego nie czujesz, z czasem może dojść do zaburzeń krążenia, a mózg, organ najbardziej wrażliwy na niedobory tlenu, zaczyna dawać pierwsze niepokojące sygnały. Badania opublikowane w prestiżowym czasopiśmie Stroke pokazują, że u osób starszych, które regularnie przyjmowały cyjanokobalaminę, zwłaszcza w połączeniu z dużymi dawkami kwasu foliowego, ryzyko udaru niedokrwiennego wzrastało nawet trzy do pięciokrotnie. To nie jest drobna różnica, to jest ostrzeżenie. Dla wielu z nich była to bomba z opóźnionym zapłonem, bo objawy przychodziły nagle: dezorientacja, utrata równowagi, zaburzenia widzenia czy jednostronne osłabienie ciała. Te symptomy często były ignorowane lub przypisywane zmęczeniu czy wieku, a tymczasem mogły świadczyć o mikroudze, cichym wrogu, który nie zostawia siniaków, ale niszczy mózg od środka. Warto zrozumieć, że organizm człowieka nie został zaprojektowany do przyjmowania cyjanokobalaminy. To syntetyczna forma, której nasza wątroba musi się najpierw pozbyć, przekształcając ją w aktywną, naturalną wersję metylokobalaminę albo hydroksykobalaminę. I dopiero te formy mózg potrafi efektywnie wykorzystać bez skutków ubocznych. Metylokobalamina, choć droższa, jest biologicznie aktywna i bezpieczna. Nie uwalnia cyjanku, nie obciąża organizmu, nie niesie ryzyka nagromadzenia toksyn. Jeśli chcesz rzeczywiście zadbać o swój mózg, to właśnie tę formę warto wybrać, zwłaszcza w dłuższej perspektywie. Ale jest coś jeszcze, co powinieneś wiedzieć, bo to dotyczy bezpośrednio ciebie. Jeśli lekarz nigdy nie zlecił ci badania poziomu witaminy B dwanaście, a mimo to przyjmujesz ją profilaktycznie w dużych dawkach, na przykład w tabletkach po tysiąc mikrogram albo zastrzykach, to robisz to na ślepo, a nadmiar, szczególnie bez potwierdzonego niedoboru, może przynieść więcej szkody niż pożytku. Dla większości osób wystarczającą dawką wsparcia będzie dwieście pięćdziesiąt do pięciuset mikrogram metylokobalaminy podawanych dwa do trzech razy w tygodniu. A jeśli masz nadciśnienie, zauważyłeś problemy z koncentracją, twoja krew jest zbyt gęsta albo przeszedłeś kiedyś udar, koniecznie poproś lekarza o zbadanie poziomu homocysteiny. Jej podwyższona wartość to jak alarm. Sygnał, że twój organizm nie radzi sobie z przetwarzaniem B dwanaście, tak jak powinien, bo czasem to, co miało chronić twój mózg, może go niepostrzeżenie osłabiać. Na koniec chcę, żebyś zapamiętał jedno. To, że jakaś witamina jest popularna po sześćdziesięciu, nie oznacza jeszcze, że jest bezpieczna. W rzeczywistości to nie brak witamin, ale ich nieodpowiednia forma, za duże dawki i błędne połączenia są częstą przyczyną problemów zdrowotnych, w tym udarów.
Napisz w komentarzu, czy coś Cię dziś zaskoczyło i czy sam stosujesz którąś z omawianych witamin. A teraz kliknij w miniaturę, która właśnie pojawiła się na środku ekranu. Tam czeka na Ciebie film, w którym pokazuję siedem popularnych owoców, które powoli i niemal niezauważalnie niszczą Twoje serce w starszym wieku. Dowiesz się też, czym je łatwo zastąpić, by wzmocnić siłę swego organizmu na długie lata. Kliknij i dbaj o swoje zdrowie. Do usłyszenia za moment. Na sam koniec chcielibyśmy przypomnieć, że nie jesteśmy lekarzami, a ten film ma jedynie charakter informacyjny.